Dzień dobry, przy mikrofonie Anna Stachowska. Dzisiaj porozmawiamy o tym, czym jest autentyk. Jak powiedzieliśmy w naszym poprzednim podcaście, dzieła sztuki zmieniają nie tylko naszą codzienność, ale zmieniają także to, jak w ogóle patrzymy na sztukę. W jaki sposób na przykład kolekcjoner ocenia dzieło sztuki? Czym antykwariat różni się od muzeum? Czy naprawdę handlarz z targu staroci bywa lepszym znawcą czasem niż historyk sztuki? Czym jest ta autentyczność w ocenie dzieła sztuki i jak rozpoznać falsyfikat? Na te pytania już teraz odpowie nam nasz ekspert, pani doktor Monika Bryl z domu aukcyjnego Agra-Art, jednego z najstarszych i największych domów aukcyjnych w Polsce. Pani Monika jest też autorką popularnego, wydanego przez PWN przewodnika po rynku sztuki, Rynek sztuki w Polsce, poradnik dla kolekcjonerów i inwestorów. Dzień dobry ponownie, pani Moniko.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
No właśnie, jak to jest z tym kolekcjonerem? Czy on rzeczywiście patrzy na dzieło sztuki w jakiś sposób szczególny?
Tak, myślę, że to jest zupełnie inny sposób patrzenia na dzieło sztuki niż ten, do którego jesteśmy przyzwyczajeni jako widzowie muzealni. Ta perspektywa chyba jest bliska każdemu z nas. Kiedy idziemy do muzeum, mamy tam do czynienia z obiektami, które są zidentyfikowane i opisane. W cudzysłowie powiem, że kurator tłumaczy nam, dlaczego Malczewski wielkim malarzem był. Tymczasem kolekcjoner znajduje się w zupełnie innej sytuacji. Jego celem jest trafienie obiektu nierozpoznanego i niedoszacowanego. Kolekcjonerzy w poszukiwaniu obiektów przemierzają różne przestrzenie. Szukają ich zarówno w salonach dzieł sztuki, w galeriach, ale i na targach staroci, w różnego rodzaju sklepach i sklepikach z antykami, a nawet na śmietnikach. To w ogóle, nawiasem mówiąc, jest temat na osobną rozmowę. A zatem kolekcjoner, w przeciwieństwie do widza muzealnego, który ma do czynienia z wyselekcjonowanymi przez ekspertów dziełami, spotyka różnego rodzaju obiekty. Od dzieł sztuki, od arcydzieł, przez różnego rodzaju kopie naśladownictwa, skończywszy na falsyfikatach. A zatem kolekcjoner sam musi się nauczyć oceniać i rozpoznawać dzieła sztuki. Zatem kolekcjonerstwo to nie tylko zbieranie dzieł, ale także zbieranie informacji o nich. Czyli jest to wiedza na temat samego obiektu, procesu technologicznego, w jakim powstał, jego pochodzenia, historii, no i oczywiście umiejętność oceny jego wartości artystycznej i autentyczności. Ta cała wiedza, to całe doświadczenie, przede wszystkim obcowanie na co dzień z bliska, w kontakcie fizycznym z dziełami sztuki, to wszystko kształtuje sposób, w jaki kolekcjoner patrzy na obiekt, na dzieło sztuki.
No właśnie, na co taki kolekcjoner zwraca szczególną uwagę?
Zwraca uwagę na wszystko. No przede <laughs> wszystkim, tak jak każdy z nas, ocenia wartość artystyczną, ale Przede wszystkim sam potrafi rozróżnić, czy ma do czynienia z obiektem, z dziełem stworzonym przez profesjonalnego artystę, czy też nieprofesjonalnego. Mając do czynienia z dziełem danego autora, no, wielu z nas potrafi rozpoznać, prawda, styl najbardziej powszechnie znanych malarzy Malczewskiego, czy Wyspiańskiego, czy Matejkę. Natomiast kiedy kolekcjoner spotyka taki obraz, na przykład Ułana na koniu, to od razu patrzy. Każdy z nas sobie myśli Kossak, no tak, ale kolekcjoner patrzy, czy jest to Wojciech, czy jest to koń, który zdradza cechy stylu Wojciecha, a może Jerzego, z którym Wojciech często malował i podpisywał obrazy namalowane przez Jerzego. Czy jest to Kossak, czyli Wojciech czy Jerzy, a może któryś z uczniów Kossaków. A zatem pierwsza rzecz, styl i wartość artystyczna. I tutaj również oko kolekcjonera jest szczególnie wyczulone na wszelkie rodzaje kopii i naśladownictw. Tak w wielkim skrócie można powiedzieć, że kopista zazwyczaj powtarza to, co widać, czyli taki naskórek dzieła, efekt końcowy. Natomiast każdy artysta w sposób dla siebie właściwy konstruuje dane dzieło przez odpowiednie zestawienie plam barwnych, nakładanie na siebie odpowiednich warstw malarskich. Dalej. Szczególnie ważna jest tutaj materiał i technika, a także naturalne oznaki starzenia się obiektu i patyna. Patyna to jest kolejny temat rzeka, coś, co jest szczególnie ważne dla kolekcjonera, ponieważ patyna jest najtrudniejsza do podrobienia, a dla niewprawnego, nieobeznanego oka często jest mylona z brudem. Patyna to są wszelkie zmiany, jakie czas naniósł na powierzchni obrazu, zmiana czy też dzieła. Zmiana faktury, zmiana koloru. Oczywiście, no wiele tutaj jest, nawiasem mówiąc, opowieści o czyniących spustoszenie i niepowetowane szkody gosposiach czy innych domorosłych konserwatorach, którzy czyszczą przedmioty, niszcząc je, niszcząc ich wartość kolekcjonerską. Tym, co wyróżnia szczególnie sposób kontaktu kolekcjonera z dziełem sztuki, to jest fizyczny kontakt.
Kolekcjoner, żeby zobaczyć przedmiot, musi go dotknąć. On na niego patrzy oczami skóry. Ogląda z różnych stron, w różnym oświetleniu, żeby właśnie ocenić tę materię, z jakiej jest obiekt zbudowany. Czyli tutaj percepcji podlega zarówno faktura, ciężar, czy też dźwięk. Więc tutaj ta percepcja jest szczególnie nastawiona na tą oryginalną tkankę dzieła, odróżnienie tego, co stare, oryginalne, od tego, co jest, może być efektem późniejszej ingerencji, na przykład konserwatora dzieł sztuki, czy też fałszerza. Więc tutaj tym koniecznym elementem i bardzo ważnym jest fizyczny kontakt z obiektem. Więc dla kolekcjonera dzieło jest piękne zarówno dlatego, że prezentuje świetny poziom artystyczny, najwyższy kunszt artysty, nie tylko dlatego, że posiada walory dekoracyjne czy ekspresję, ale na przykład dlatego, że ma świetne zachowane złocenie ogniowe, piękny krój sygnatury, albo jest też namalowany na świetnej, dawnej, wyklepanej XVII-wiecznej blasze.
No właśnie, oceniamy dzieło, oglądamy ze wszystkich stron, tak jak już pani powiedziała, by sprawdzić, czy jest autentyczne. Ale po czym mamy poznać, że mamy do czynienia z oryginałem i czym jest w ogóle ta autentyczność?
No, po czym poznać? Po wszystkim. Tutaj liczy się ten całokształt oglądu. No, zasada pewnie najprostsza jest taka, no tak jak powiedziałam, kolekcjoner ocenia poziom artystyczny, materiał, technikę, sygnaturę, wszelkiego rodzaju inskrypcje, nalepki, śledzi też historię obiektu. Tutaj wszystko musi się zgadzać. Oczywiście z dziełami sztuki jest tak, że można spotkać się z sytuacją nietypową, z wyjątkiem, natomiast jeżeli dla zbyt wielu rzeczy trzeba szukać zbyt skomplikowanych uzasadnień, to należy być ostrożnym. Czym jest autentyczność? No właśnie, ja zawsze powtarzam, że autentyczność jest tym, czego nie widać, czego oko widza muzealnego, który na co dzień nie kształci swojej percepcji sztuki w bezpośredniej styczności z dziełami sztuki, jest czymś, czego nie zobaczy. Tak? Natomiast trzeba też sobie uświadomić, że autentyczność nie jest jakąś immanentną, wewnętrzną cechą dzieła sztuki, tak jak jego inne fizyczne własności. Natomiast autentyczność to jest pewna cecha związana z naszą oceną. My stwierdzamy, że ten określony obraz jest dziełem tego właśnie artysty, więc to jest potrzebne nam, kolekcjonerom, antykwariuszom, historykom sztuki.
Czyli historyk sztuki ogląda obraz i też często pisze, prawda? Moim zdaniem to autentyk. A jak badanie autentyczności prowadzi konserwator? Czy oni ze sobą jakoś współpracują?
Oczywiście. No tutaj współpraca konserwatora zabytków z historykiem sztuki, jeżeli chodzi o ocenę autentyczności, jest konieczna, jest nierozłączna. Ci dwaj eksperci patrzą na dzieło z dwóch różnych perspektyw, które muszą się uzupełniać. Czyli historyk sztuki patrzy przez pryzmat twórczości artysty, cech jego stylu, bada też pochodzenie obiektu, umiejscawia go w biografii artysty, ocenia, czy tutaj pod tym względem wszystko się zgadza, na przykład, czy w tym określonym roku artysta mógł stworzyć takie, a nie inne dzieło. Natomiast konserwator ocenia materię, ocenia przede wszystkim technologię, warsztat artysty. Oczywiście on nam swoją opinię przekazuje, wyraża, z tym zastrzeżeniem, nie jestem historykiem sztuki, czyli te dwie perspektywy są nierozłączne i muszą się uzupełniać.
No właśnie, ale czy to, co pani pisze też w książce, że historyk sztuki może popełnić na przykład jakieś takie błędy w antykwariacie, myli różne, prawda, jakby to powiedzieć, materiały, czy srebro z platerami. Zdarza się często, czy rzeczywiście jednak wiedza jest coraz wyższa i ta taka jakby uwaga, czy też jakby takie wyczucie pewnych, nie wiem, materiałów jest już większe?
Tak, to znaczy historie, które opisuję w książce o błędach, jakie historycy sztuki mogą popełnić, nie są niestety zmyślone. Jest zasadnicza różnica między akademicką historią sztuki i edukacją historyków sztuki, a rzeczoznawstwem. Rzeczoznawstwo, czyli właśnie ta dyscyplina historii sztuki polegająca na ocenie autentyczności dzieł sztuki, nie jest w zasadzie wykładana na uniwersytetach. W ostatnich latach się troszeczkę to zmieniło, tam powoli są wprowadzane zajęcia z rynku sztuki, Ale generalnie ta cała perspektywa jakoś nie jest obecna albo jest w znikomym stopniu obecna w akademickiej historii sztuki. Historycy sztuki uczą się i w dużej mierze pracują na reprodukcjach, na slajdach. Już dawno temu jeden z historyków sztuki powiedział, od oryginałów oddzieliły nas regały książek. I to się niewiele zmieniło. Z oryginałami mają do czynienia muzealnicy, świetni praktycy, świetni również znawcy, antykwariusze. Więc młody historyk sztuki, który przychodzi do antykwariatu, musi się tego rzeczoznawstwa nauczyć. Czyli nauczyć się patrzeć na to, dostrzegać to, co pozawizualne, pozawerbalne. To jest też troszeczkę związane z tym, również ze sposobem, w jaki jest uprawiana historia sztuki. Prawda? Tutaj dominuje podejście historyczne, interpretacyjne. Mówimy głównie o tym, co widać, co da się opowiedzieć. I tutaj zazwyczaj autor czy kurator stawia kropkę, mówiąc dalej, to Państwo doskonale wiecie, resztę widzicie, to jest właśnie sztuka. No i właśnie, w antykwariacie okazuje się, że tu się zaczyna problem, bo tutaj właśnie trzeba nauczyć się nastroić swoje zmysły na to, co pozawizualne, pozawerbalne, czego nie da się opowiedzieć, nie da się o tym przeczytać. To razem tutaj uczymy się widzieć, postrzegać razem. To też jest bardzo ważne. To doświadczenie, ta interakcje wokół dzieła sztuki. Razem patrzymy, razem odczuwamy, patrzymy oczami skóry, razem doświadczamy i w ten sposób uczymy się patrzeć.
Czyli takie różne sytuacje, że na przykład ktoś napisał ekspertyzę, a był to ewidentny falsyfikat, to się zdarza, prawda? Kiedyś wiele lat temu też pani wspomina, że miała miejsce taka sytuacja, która odbiła się szerokim echem w środowisku, w mediach, bo profesor właśnie uniwersytetu napisała ekspertyzę na ewidentny falsyfikat Witkacego, czyli ta współpraca, jak pani już tu wspomniała, jest bardzo ważna, prawda? Czy teraz taka ocena historyka sztuki i właśnie i kolekcjonera, czy też osoby pracującej w antykwariacie. Teraz pytanie jest takie, czy ocena tej autentyczności dzieła jest w ogóle trudna, czy w ogóle samemu można się jej nauczyć? Jeżeli tak, to w jaki sposób?
Tak, znaczy nadmienię jeszcze tutaj, że a propos tych ekspertyz spisanych przez historyków sztuki i tej głośnej sprawy, o której pani wspomniała, no, dla mnie to jest właśnie to, o czym wcześniej powiedziałam, to jest wyraz tej dwutorowości historii sztuki. Czym innym są badania akademickie, historyczne, interpretacyjne, a co innego jest to rzeczoznawstwo. Z jednej strony jest to wiedza ekspercka. Żeby ocenić autentyczność czasem trzeba wieloletnich badań, trzeba mieć ogromną wiedzę. Ekspert musi mieć ogromną wiedzę teoretyczną, musi wiedzieć wszystko, co zostało napisane na dany temat i musi mieć doświadczenie, czyli musi dotknąć wielu, wielu setek, może tysięcy obiektów, żeby pewne sprawy rozstrzygnąć. Oczywiście ja zawsze mówię o tym, że rzeczoznawstwo to jest tak samo jak medycyna, czyli jest to też pewien poziom wiedzy ogólnej, którą mają wszyscy pracujący w zawodzie antykwariusza i najprostsze przypadki, czy też kolekcjonerzy, są w stanie również ocenić, sami rozstrzygnąć. Czyli można się nauczyć oczywiście i wielu, wielu, wielu kolekcjonerów, którzy właśnie mają to zacięcie badawcze, bo oczywiście to, o czym powiedziałyśmy podczas poprzedniego spotkania, są różni kolekcjonerzy. Tak, niektórzy po prostu kupują piękne obiekty do dekoracji wnętrz, opierając się na opiniach ekspertów, a są ci badacze, którzy podążają za przedmiotami, szukają ich nie tylko w domach aukcyjnych, nie tylko w renomowanych antykwariatach czy galeriach, ale w wielu, wielu różnych miejscach. I oni właśnie gromadzą tą wiedzę praktyczną. Czyli można się jej, myślę, że do pewnego stopnia nauczyć i to jest właśnie, wydaje mi się, najświetniejsza rzecz, jeżeli chodzi o kolekcjonerstwo, że ten kontakt bezpośredni z obiektami, te spotkania z ekspertami, których i w środowisku kolekcjonerów, właśnie one zmieniają naszą percepcję sztuki. Zaczynamy inaczej patrzeć na dzieło sztuki, widzieć tę materię. Więc myślę, że tak. Myślę, że można się w pewien sposób nauczyć, ale oczywiście tutaj uwaga, ostrzeżenie, żeby też nie popadać w samozachwyt, bo to też jest cecha dosyć młodych adeptów sztuki, tak? Najpierw historyk sztuki przychodzi do antykwariatu, spotyka się z historią sztuki, której w ogóle nie zna, w ogóle z zupełnie inną perspektywą. Najpierw jesteśmy zagubieni, potem zaczynamy się uczyć, bo jeżeli mamy podkład dobrej teorii, to nabywamy tą wiedzę, nasiąkamy ją i zaczynamy patrzeć zupełnie inaczej i widzieć zupełnie co innego. No ale tutaj trzeba powiedzieć o jednym. Tutaj jest potrzebna olbrzymia pokora. Trzeba umieć patrzeć i umieć słuchać, bo uczymy się od siebie nawzajem, uczymy się od mistrzów. Tak jak Franciszek Starowieyski kiedyś powiedział, jeżeli młody nie posłucha mistrza, to nie zobaczy. Więc trzeba, nawet mając świadomość, że och, ile wiem, trzeba zawsze mieć dystans również do własnej wiedzy.
W pani książce pani podpowiada, jak nauczyć się rozpoznawać najbardziej takie prymitywne falsyfikaty. Zresztą tam wspomina pani, jak to kiedyś prowadziła zajęcia ze studentami. Tam właśnie chodziliście na targ staroci, na tak zwane zajęcia praktyczne, żeby właśnie tak uczulić i żeby pokazać, jak patrzeć na te dzieła sztuki. Ale zaciekawiło mnie coś takiego, że tak naprawdę zdarzyło się też pani spotkać na przykład na takim targu staroci takie osoby, które zaskoczyły panią swoją wiedzą. Na przykład jeden z handlarzy bardzo znał się na porcelanie.
No nie jeden, nie jeden. Właśnie to jest coś, co również było jednym z największych właśnie zaskoczeń, że właśnie ci handlarze mają bardzo dużą wiedzę, bo oni właśnie mają tą wiedzę praktyczną. Oni z kontaktu z ekspertami, z innymi handlarzami, z muzealnikami, chodząc na wystawy, no to jest ich zawód, prawda? Więc muszą również nauczyć się oceny dzieł sztuki. Oczywiście to, czy ktoś, jaki etap osiągnie, to jest sprawa indywidualna, to też ciężko jest generalizować, że wszyscy są świetnymi znawcami, natomiast zastanawiające jest to, że oni właśnie przez ten kontakt, żywy kontakt z obiektami, nabierają takiej wrażliwości, jakiej wydaje mi się brakuje powszechnie. Tak? Bo jeżeli chodzi o nasze społeczeństwo, to chyba jesteśmy tego świadomi, że my od sztuki dosyć daleko żyjemy. Więc to jest też taki, myślę, że fenomen.
Mhm. Jak tu pani mówi, pani Moniko, to jest wielka praca, tudzież pasja, ale też wiele godzin spędzonych, prawda, na oglądaniu różnych dzieł sztuki. Może wtedy ta nasza percepcja się zmieni, będziemy wyczuleni na pewne aspekty, o których pani tutaj wspomniała. Myślę, że to jest fascynujące, ale z drugiej strony tak się zastanawiam, czy taka dobra ekspertyza To żeby ona była wiarygodna, czyli musi składać się i z opinii konserwatora oraz historyka sztuki, tak? Czyli to zwiększa bezpieczeństwo zakupu. Czy oni ze sobą rzeczywiście tak współpracują, że wtedy, kiedy mamy te ekspertyzy, mamy pewność, że to jest na pewno autentyk?
To znaczy tak, ekspertyzy i opinie dzieł sztuki to są różne rodzaje dokumentów. Najczęściej bywa tak, że jeżeli historyk sztuki czy rzeczoznawca pisze opinię, no powinien się tutaj opierać na opinii konserwatora, tudzież jeżeli pisze ekspertyzę, która jest takim dokumentem napisanym po takich bardziej zaawansowanych badaniach. Oczywiście najlepiej jest przede wszystkim kupować w sprawdzonych miejscach, ponieważ w domu aukcyjnym wszystkie obiekty są oglądane, oceniane. Przede wszystkim tutaj następuje selekcja. W domu aukcyjnym nie są wystawiane obiekty wszystkie, które są przysyłane w ofercie, tylko te najlepsze, w dobrym stanie zachowania, bo to jest rzecz również kluczowa, i ocenione pod względem wartości artystycznej i autentyczności. Więc to jest, myślę, że kwestia zasadnicza i zasada uniwersalna. Kupujmy w sprawdzonych miejscach i do takiego dzieła dom aukcyjny czy renomowana galeria wystawia certyfikat ze stwierdzeniem, że jest to oryginalne dzieło tego i tego artysty, podpisany przez historyka sztuki. Więc myślę, że tak w dzisiejszych <laughs> czasach jest to chyba rzecz no, taka podstawowa, jeżeli chodzi o kolekcjonerstwo. Myślę, że naprawdę należy kupować dzieła sprawdzone, po prostu ocenione przez ekspertów, unikać różnego rodzaju okazji, to również temat rzeka, <laughs> jakie tej pułapki czyhają na kolekcjonerów. Więc tak, kupując dzieło sztuki, czy też inwestując, warto tutaj upewnić się, że dzieło jest sprawdzone przez ekspertów. Oczywiście trzeba się też jeszcze upewnić przez kogo, bo tak jak powiedziałyśmy wcześniej, nie każdy historyk sztuki ma kompetencje, aby oceniać obiekt pod kątem autentyczności, a niestety nie wszyscy historycy sztuki mają taką świadomość, bo nie wszyscy znają rynek sztuki i nie wiedzą o czyhających tutaj pułapkach. Więc na te dokumenty też należy zwracać uwagę.
Czyli jak się okazuje, proszę Państwa, kolekcjonerstwo to pasja, która nas rozwija, zmienia w sposób znaczący sposób w ogóle, w jaki patrzymy na sztukę. I myślę, że dzisiejsza rozmowa Państwu też pokazała to, że ta współpraca historyka sztuki z kolekcjonerem jest bardzo ważna. Kolekcjonerstwo to zbieranie nie tylko pięknych i wartościowych przedmiotów, ale i też gromadzenie o nich wiedzy.
I niektórzy kolekcjonerzy stają się ekspertami w swojej wąskiej specjalizacji. Jeśli jednak nie mamy czasu ani chęci, aby zagłębiać się w sztukę tak mocno, poszukując pięknych przedmiotów, to możemy się też udać do galerii tam, takich galerii, które cieszą się też renomą i tam znajdziemy dzieła wyselekcjonowane przez ekspertów, opracowane przez doświadczonych historyków sztuki i konserwatorów, no i otrzymamy także certyfikat z informacją, tak jak pani Monika wspomniała, o przedmiocie oraz poświadczeniem jego autentyczności. Dziękuję za rozmowę. Dzisiaj naszym gościem była dr Monika Bryl z domu aukcyjnego Agra-Art, jednego z najstarszych i największych domów aukcyjnych w Polsce. I polecamy Państwu książkę. Pani Monika jest autorką popularnego, wydanego przez PWN przewodnika po rynku sztuki, czyli Rynek sztuki w Polsce, poradnik dla kolekcjonerów i inwestorów. Tam na pewno znajdą Państwo więcej ciekawych informacji. Rozmowę prowadziła Anna Stachowska. Dziękujemy pięknie. Do usłyszenia.
Dziękuję, do usłyszenia.